Siemano, witam was, jestem Slyman Boss i dzisiaj będziemy nagrywać odcinek single player z hardcora. Więc tak, nazwiemy Slyman Boss Hardcore. Dobra, więc będziemy zaczynać. Więc tak, mam teraz nowy kanał. Ninja Fast to był mój stary kanał, ale sobie stworzyłem nowy i będę miał też niedługo nowego gift code'a. Jak dobijemy do 1000 widzów, zrobimy live streama i na nim będzie losowanie gierek bardzo fajnych. Don't Starve, Call of Duty i Saints Row. No. Więc spoczko. Głupi. A, ja nie lubię tego. Strasznie nie lubię. Okej. Lagi, Żebyście wy mieli takie lagi, motherfucker. Dobra. Kopiemy drewno. O, I like it, move it, move it, move it, move it, dance floor. Woo! Kopiemy drewno. Więc tak. Filmiki z hardcora będą się pojawiały, myślę, że codziennie, ale mogą też być co 2 dni, bo czasami nie mam czasu. Czasem nie mam czasu, bo chodzę na treningi, gram w nogę. Ogólnie dopiero zaczynam na YouTubie. O, przepraszam was strasznie, strasznie przepraszam, bo te głupie reklamy się teraz same włączają, nie? I mnie wkurzają. O właśnie, podstawowa rzecz na hardkorze to trzeba znaleźć mięsko. Teraz będziemy szukać mięska, potem pójdziemy do jaskini. A w następnym odcinku będziemy budować sobie domek. Pacjentkę. A po co ja na speedzie wchodzę? O, zbudujemy sobie workbencha, tak. Dobra, serdecznie pozdrawiam. O, dobra, serdecznie pozdrawiam Barteksa, mój kumpel. Pomagał mi we wszystkim, namówił mnie do tego, żebym nagrywał filmiki na YouTube.
Ale też pozdrawiam Subtera 76 i Koksie 15, czy tam SK, nie pamiętam, jaki ona ma nick, ale serdecznie pozdrawiam. Odcinki będą miały 20, 20, 15 minut. Piszcie w komentarzach, ile mają mieć minut. Dobra. I co? Kajlów. Więc tak. Będę teraz się strasznie starał poznać polskiego pingwina, bo chcę z nim nagrać filmiki, ale będę jechał do Lutona niedługo, znaczy do Londynu, ale zajadę do niego, bo znam jego adres i w ogóle wszystko. Jestem jego widzem, największym na świecie chyba. Co mogę wam jeszcze powiedzieć? Będziemy mogli też nagrywać inne filmiki, nie tylko z Minecrafta. Piszcie z jakich gierek, bo mam Don't Starve'a, Saints Row, Call of Duty i tym podobne. Więc piszcie mi proszę. Po co sobie dwa mieczyki zrobiłem? <laughs> Ja to jestem dobry. Czekajcie, to był węgiel chyba, nie? No, okej. Będę chyba też robił własną paczkę modyfikacji, ale to nie wiadomo, bo w ogóle nie mam teraz czasu, bo treningi, szkoła, ale teraz jestem chory, więc będę mógł troszkę nagrywać. To nie wiem, powiadam szczerze. Bo myślałem, że tam jakiś zombiak stoi. <clears throat> Okej. Co bym wam mógł jeszcze powiedzieć? No co, że będziemy nagrywać z tego Minecrafta, Skalowa, czy jakoś tam. Nie? Czekajcie. Poczekam, aż się przepali. <clears throat> Ja. Czekajcie, ściszymy trochę głośność. Nie? Na 50. Tu i tu. Okej. <clears throat> Sorki za kaszel, bo jak mówiłem, chory jestem i się trochę źle czuję. Ale jak w następnym tygodniu dopiero będę szedł do szkoły, to dużo czasu jeszcze na nagrywanie filmików. Kurde, mało baterii mamy. Więc jak będzie się kończyła bateria, to skończymy nagrywanie, ok? Dobra. To Dobra, zostaw tylko sobotę. Slime. Slime głupi ty. Więc tak. Będziemy robili jeszcze serię z hardcora, ale tym razem będziemy dokończali, bo na starszym kanale nie dokończaliśmy. I dlatego, bo nie miałem w ogóle czasu i za to was szczerze przepraszam. No. Więc teraz sobie idziemy w świat, ale najpierw idziemy sobie do jaskiń szukać czegoś, diamentu. Diamentu. No i też sobie pozabijamy kurczaki, żeby mieć mięsko. Mięso, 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 dawaj mięsko. Poleci. No. Tyle wam miałem do powiedzenia chyba. Ale zapomniałem, co miałem wam jeszcze powiedzieć. O, pamiętam. Jeśli te co setkę, jak będziemy mieli widzów, jak będę miał widzów, to co 100 widzów będę robił live'a lub jakieś losowanie giveawayów czy coś takiego. O kurczę. To piszcie mi w komentarzach, kiedy chcecie ten live streama i losowanie giveawayów, bo ja się nie będę sam domyślał kiedy, nie? Ale może na tych 100 widzów poczekamy, nie? Czy nie? Nie wiem. Piszcie, jak chcecie. Spokojnie będę wasze wszystkie prośby spełniał. Nie trzeba się bać. Nie hejtujcie mnie za to, że mam kłopoty z wymową, bo wiecie, jak jestem chory, to choroba w niczym nie pomaga, szczerze mówiąc. Tylko przeszkadza. Więc w to lato będę jechał do Londynu i mogę zajechać do Lutonu, do Cube i się z nim pogadać. Dziewczyna. Yeah. Wiem, brzydko śpiewam, bo ja jestem taki brzydki w ogóle. Nie, bo jestem taki zaniedbany, w ogóle mieszkam w domu. W tym domu, no. I ustalamy, że jak zginę w hardkorze, to kończymy serię. Ja pierdolę.
Wyciszę sobie. Wyciszone. Dobra, czego my tutaj szukamy? Okej. Teraz sobie poładzimy. Żelazo, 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 żelazo. Przepraszam was za tą przerwę, ale zrąbało mi się coś nagrywanie. Teraz już spokojnie będziemy nagrywać. O, dobrze. Teraz sobie pochodzimy i poszukamy. Żelazo, żelazo. Dynie, kurwa, dynie! Yeah. Dynie, Napierdalamy! Dynie, ja mam dynię ognia, bo jestem prokoksu i tyle powiem. Nie wiem, czy 27 się to ukaże lutego, czy 28 lutego. Nikt tego nie wie, ale nagrywam 27, więc powinno dzisiaj się ukazać. O kurwa, zaraz noc będzie, motherfucker, ho! Kurczaki, kurczaki, ziemniaki. Jestem teraz roześmiany, ponieważ nikogo nie ma w chacie, tylko ja jestem. Lubię być żelazny. Albo teraz sobie nie zrobimy kryjówki, tylko będziemy się pieprzali z mopkami. Ale nie wiem szczerze powiedziawszy, co zrobić, bo mogą mnie mopki zabić, a tak to będzie koniec serii, bez sensu. Pierwszy odcinek już koniec serii. To może w tej górze się na razie osiedlimy, zrobimy kryjówkę. Kryjówkę ala slime. Kryjówkę ala slime. Spoczko. Idzie świnka, kurde, kurde. Robić what the fuck, stopiewka, what the fuck. Liżę trawę, what the fuck. Robię drzewo, what the fuck. One Direction, for for globe, you see off, you see off. Dobra.
Tym miłym akcentem będziemy kończyć ten filmik, ponieważ no już minęło sporo czasu od nagrywania, 15 czy tam 16 minut, no i będziemy kończyć. To cześć, siemanko, siemanko, siemanko. A no tak, gdzieś tutaj powinien,
Po lewej stronie na górze powinien się pokazać link do mojego starego kanału. Pa, pa!